Sezon czwarty w rozdziale 5 Fortnite'a trwa nieco ponad 10 dni i skrywa w sobie naprawdę wiele rzeczy, o których mogliście nie wiedzieć, takich jak nadchodzące wydarzenia, sekret Galactusa, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do nowych aktualizacji i dużo osób zastanawia się, w jakie dokładnie dni będą poszczególne aktualizacje. Także na samym początku pierwszy większy update tego sezonu, czyli 31.10, pojawi się już właśnie 4 września. Następnie aktualizacja 31.20 pojawi się września 17. Następna aktualizacja, czyli 31.30 pojawi się 1 października. Następny update, czyli 31.40 pojawi się właśnie października 15. I będzie to ostatni update sezonu, ponieważ oczywiście już 2 listopada pojawi się Fortnite OG2. Także według mnie naprawdę bardzo spoko sprawa. Jak jesteśmy już właśnie przy datach, no to moi drodzy, dużo osób też zastanawia się, no kiedy pojawi się właśnie kill of FNCS-ów w Fortnite'owym sklepie. Ponieważ oczywiście wiadomo, że ostatnio odbył się właśnie turniej o takowe skiny i przy okazji właśnie o ten kill off. No i moi drodzy, odpowiedź brzmi gdzieś około 4-5 września. I to właśnie wtedy właśnie cały ten pakiet FNCS-ów wraz z tym kill-offem zawitają do sklepu. Także wydaje mi się, że to akurat informacja bardzo dobra, no bo naprawdę dość sporo osób właśnie o ten kill-off dopytuje. No i domyślam się, że dość spora osób właśnie będzie sobie go chciała zakupić, dlatego jak będziecie go kupowali, oczywiście możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. My teraz przechodzimy sobie dalej, a dalej mamy nadchodzące wydarzenia. Jednym z takowych właśnie wydarzeń są to urodziny Fortnite'a i to już siódme urodziny, no i w tym przypadku będą one w motywie galaktycznym. Na samym początku mamy nowe ciasto urodzinowe, które prezentuje się dość ciekawie. Przy okazji mamy właśnie cały tort, no i oczywiście, no jak już mówiłem, całość jest w motywie galaktycznym. Wiemy również, że na pole bitwy ma powrócić właśnie Flare Gun, no i poza tym wszystkim pojawią się jakieś specjalne wyzwania na właśnie darmowe nagrody, co akurat myślę, że jest informacją jak najbardziej dobrą. No i przy okazji ma pojawić się również nowy medalion. Będzie to urodzinowy medalion, jeszcze nigdy czegoś takiego nie dostaliśmy, natomiast ma on nam dawać bardzo ciekawą możliwość, czyli możliwość aktywowania sobie baloników. No, także to akurat całkiem spoko, tak mi się bynajmniej wydaje. Natomiast, moi drodzy, całkiem spoko będzie również coś związanego z wieżą Duma. Jak się okazuje, no to w niedalekiej przyszłości na wieży Duma ma wyświetlać się hologram z jego głową, który nie wiadomo dokładnie co będzie nam oznaczał, ponieważ może być to podbudowanie pod jakieś wydarzenie, Bądź też cokolwiek takiego. No i wiemy to z chociażby traileru, który pojawił się jakiś czas temu. No i widać tam właśnie ten hologram, co oznacza, że może to się pojawić nawet przy najbliższym update'cie, czyli 31.10. Natomiast, moi drodzy, przechodząc od razu dalej, mamy kolejne wydarzenie, czyli właśnie Halloween, bądź też, no potocznie mówiąc, koszmarów czar. No i oczywiście wiadomo, że halloweenowe wydarzenie najprawdopodobniej zostanie dodane w którejś z ostatnich aktualizacji, czyli w albo .30, albo w .40. No i mamy właśnie jeden przeciek związany z tym Halloween, ale wiadomo, do Halloween jeszcze trochę zostało. Natomiast jak się okazuje, no to właśnie podczas trwania całego Koszmarów Czar ma pojawić się boss, który ma nazwę kodową PB. Ma on nam dropić właśnie Woodstake Shotguna, który był dostępny rok temu w Halloween, przy okazji legendarną dynietnicę, jak i również Flowberry Fizza. No ale oczywiście wiadomo, że w przyszłości może się tych przecieków pojawić jeszcze więcej. Natomiast no mamy potwierdzonego shotguna, czyli Woodstake Shotguna, przy okazji dynietnicę, no i właśnie bossa na Halloween. Co będzie jeszcze na Halloween? No nie wiem, bo jeszcze zostało mega dużo czasu, więc oczywiście o wszystkim będę was informował. Natomiast, moi drodzy, najciekawszym i w sumie takim dość jednym z lepszych zjawisk w tym sezonie jest to głowa Galactusa, ponieważ jakby nie patrzeć, w pierwszym sezonie Marvela Galactus był naprawdę bardzo popularną postacią. No i przy okazji, no to właśnie mieliśmy nawet specjalny event, podczas którego z nim walczyliśmy. Natomiast w tym sezonie jedyne, co zostało po Galactusie, to jego wielki hełm, który znajduje się poza obszarem wyspy. No i no, niestety nie da się do niego podlecieć, ponieważ znajduje się tutaj specjalna bariera. No ale no, dużo osób zastanawia się, jakie tak naprawdę sekrety właśnie skrywa ten oto wielki hełm. No i oczywiście, moi drodzy, normalnie się do tego tutaj podlecieć nie da. Natomiast wiadomo, że w trybie powtórki można nieco więcej i chociażby możemy sobie tutaj tą specjalną barierę ominąć. No i oczywiście oznacza to to, że możemy sobie normalnie do takowej wielkiej właśnie tutaj głowy Galactusa podlecieć i zobaczyć, co na przykład znajduje się w środku. No i tak jak tutaj widać, no jest to tylko i wyłącznie jego hełm, ponieważ nie ma tutaj nigdzie jego twarzy. Natomiast możemy zobaczyć też sobie właśnie tą oto dziurę tutaj właśnie w tym całym hełmie i tak jak widać, jest ona tutaj w środku wydesignowana, co jest akurat bardzo w sumie ciekawe, bo osobiście wydaje mi się, że raczej taka dziura, no żadnego designu nie powinna mieć, a ma ona tutaj właśnie coś takiego, takie właśnie zniszczenia, także to akurat bardzo ciekawe. No i oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ możemy dosłownie zobaczyć sobie, co znajduje się w środku. No i w środku, tak jak widać, za dużo się nie znajduje. Natomiast możemy sobie właśnie też zjechać nieco niżej. No i tak jak tutaj widać, pod piaskiem generalnie znajdują się właśnie specjalne tekstury. Tak jak widać, to jest to naprawdę dość ciekawe, ponieważ tutaj właśnie ten hełm się kończy. Tutaj mamy jeszcze właśnie taką strefę piaskową, a tutaj mamy jakiegoś rodzaju tekstury od właśnie tego hełmu Galactusa. To jest akurat bardzo ciekawe, że coś takiego znajduje się praktycznie w 100% właśnie pod mapą.
Także naprawdę bardzo ciekawie. Osobiście wydaje mi się, że z czasem hełm Galactusa może zacząć się właśnie poruszać, co jest akurat bardzo ciekawą sytuacją. No i jak na razie, moi drodzy, no to mamy spojrzenie na to, co jest dokładnie tutaj. Mamy tutaj takie oto tekstury jakby od jakiegoś ciała, coś takiego. No nie wiem, generalnie jest to naprawdę bardzo ciekawe i zobaczymy dokładnie, czy w przyszłości coś się z tą głową zadzieje, ale miejmy nadzieję, że tak, bo naprawdę bardzo dużo osób czeka właśnie, aż Fortnite zrobi coś z Galactusem. Tym bardziej przypominam, że jak kiedyś mieliśmy Galactusa, to ten właśnie z po prostu, że tak powiem, aktualizacji na aktualizację się przesuwał, co jest akurat bardzo ciekawe. W tym przypadku może być podobnie. No i tutaj właśnie mamy taki oto sekret po prostu Galactusa, co jest według mnie naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, że coś takiego się właśnie znajduje po prostu pod mapą. I tutaj, moi drodzy, w tym momencie, tak jak widzicie, o, mamy jeszcze właśnie Galactusika. No jest to mega naprawdę ciekawe, że coś takiego się tutaj znajduje. No i tak jak tutaj widać, możemy sobie normalnie do tego hełmu w trybie powtórki podlecieć, co jest akurat bardzo ciekawą sprawą i miejmy nadzieję, że z tym oto panem coś w niedalekiej przyszłości zacznie się dziać, ponieważ jest to naprawdę bardzo ciekawa postać, która osobiście wydaje mi się, że mimo tego, że tu znajduje się jej hełm, to jeszcze nie jest to koniec jej właśnie fabuły. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo i jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście, żeby nie przegapić nowości ze świata Fortnite, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Oczywiście, jak będziecie robili jakieś zakupy w Fortnite'owym sklepie, jak najbardziej możecie je zrobić z kodzikiem hexokod i naprawdę mega dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i oczywiście, moi drodzy, jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać Galactus, a ja postaram wam się wtedy przypiąć serduszko, a wyniki na pakiety startowe powinny pojawić się dnia jutrzejszego w materiale. Także no, warto mieć tego subika z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić, a tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, yo!